Zapomnij o swoim byłym już teraz. Czy jesteś gotowy na sekrety, które uwolnią cię od ciężaru przeszłości? W tym filmie wyjaśnimy, jak zatrzeć ślady dawnej miłości i osiągnąć wolność emocjonalną. Zacznijmy wspólnie odkrywać drogę do prawdziwego szczęścia. Cześć! Czy jest miłość, która pozostawiła ślad w twoim życiu, o której trudno ci zapomnieć? Jeśli chcesz pozbyć się starych wspomnień krążących w twojej głowie i na nowo uwolnić swoje serce, jesteś we właściwym miejscu. W tym filmie porozmawiamy o tym, jak możesz oczyścić się ze śladów przeszłości dzięki głębokim i pogodnym wskazówkom filozofii stoickiej. Zróbmy razem krok, aby rozpocząć nowy początek. Pierwszy krok, aby wyrzucić miłość ze swojego umysłu. Przetnij więzy, poczuj wolność. Wyrzucenie miłości z umysłu może być bardzo trudne, szczególnie jeśli jest to miłość nieszczęśliwa. Ale jednym z najpotężniejszych pierwszych kroków do zapomnienia jest przecięcie więzi emocjonalnych. Oznacza to skonfrontowanie się z przeszłością i wyrażenie zgody na pozbycie się pewnych rzeczy ze swojego życia. Zdjęcia, wiadomości lub stare wspomnienia, które przypominają ci o każdym szczególe, to tak naprawdę tajne łańcuchy, które zatrzymują cię w przeszłości. Jeśli nie możesz psychicznie zerwać tych więzi, fizycznym usunięciem tych przypomnień może być ważny początek. Dla większości ludzi ukrywanie wszystkiego na temat osoby, którą kochają, wydaje się sposobem na utrzymanie swojego istnienia. Kiedy jednak zdasz sobie sprawę, że za każdym razem, gdy na niego spojrzysz, będziesz przeżywał ten ból, zdasz sobie sprawę, że te przedmioty w rzeczywistości wpływają na ciebie negatywnie. Przecięcie więzi emocjonalnych nie oznacza całkowitego wymazania ich z umysłu. Ten krok polega raczej na nauczeniu się kontrolowania bólu. Osoby, którą kochasz, nie ma już w twoim życiu, a zmierzenie się z tym faktem jest pierwszym krokiem do uzdrowienia. Przygotuj się na to, ponieważ akceptacja biegu życia i pójście dalej sprawi, że będziesz silniejszy. Pod koniec tego procesu możliwe będzie odzyskanie wolności i skupienie się bardziej na własnym życiu. Rozdział dwa. Wzmocnij siebie. Złoty sposób na wyciąganie wniosków ze straty. Kiedy związek się kończy, większość z nas skupia się wyłącznie na bólu i ignoruje to, czego nauczyliśmy się w tym czasie. Ale tak naprawdę każde zakończenie jest okazją do odkrycia naszej wewnętrznej siły. Oglądając ten odcinek, skupimy się na tym, jak wyciągnąć cenne wnioski z poniesionych strat. Najpierw zastanów się, jakie obszary rozwinąłeś i wzmocniłeś w trakcie relacji. Być może stałeś się bardziej cierpliwy, wyrozumiały lub silniejszy emocjonalnie. Dostrzeżenie tych korzyści jest pierwszym krokiem do odbudowania pewności siebie.
Rozstanie to proces samopoznania i rozwoju. Możesz przeanalizować swoje emocje i nauczyć się dodawać wartość do swojego życia. W tym okresie zaakceptuj negatywne emocje, które odczuwasz, ale nie pozwól, aby cię pochłonęły. Zamiast tłumić swój ból, skup się na jego zrozumieniu i przekształceniu. Pamiętaj, że każde doświadczenie jest okazją do wzmocnienia się. Kiedy przejdziesz przez ten proces, wejdziesz w przyszłe relacje jako osoba bardziej świadoma i pewna siebie. Teraz nadszedł czas, aby zamienić swój ból w przewodnik edukacyjny. Rozdział trzy. Zainwestuj w siebie emocjonalnie. Odkryj swój własny świat wewnętrzny. Kiedy związek się kończy, możesz zdać sobie sprawę, że całą swoją energię i emocje inwestujesz w tę osobę. Jednak skierowanie teraz tej energii na siebie może otworzyć zupełnie nowe drzwi w twoim życiu. Lepsze poznanie siebie to szansa na zrozumienie, że samotność to doświadczenie transformujące, a nie przerażające. Przy okazji odkryj na nowo swoje marzenia, zainteresowania i rzeczy, które chcesz robić. Może chcesz wrócić do dotychczasowych zainteresowań lub spróbować nowych rzeczy. Każda chwila, którą poświęcisz sobie, pomaga ci stać się duchowo silniejszym i poczuć się lepiej. Kiedy koncentrujesz się na związku, często odkładasz swoje osobiste cele na dalszy plan. Nadszedł czas, aby podkreślić te cele. Zmiana kształtu życia oznacza dodanie do siebie większej wartości poprzez robienie rzeczy, które kochasz. Kiedy odkryjesz swój wewnętrzny świat, zaczniesz pozbywać się ciężarów, jakie nakłada na ciebie nieszczęśliwa miłość. Teraz zamiast marnować energię na kogoś innego, możesz osiągnąć znacznie bardziej zrównoważony nastrój, skupiając się na sobie. Potraktuj to doświadczenie jako najcenniejszą inwestycję, jakiej w siebie dokonałaś i nie wahaj się odkryć własnej wewnętrznej siły. Rozdział cztery. Pielęgnuj przyszłość, a nie przeszłość. Skoncentruj się na nowych celach. Po rozstaniu ślady przeszłości często mogą przyćmić nasze myśli, naszą energię, a nawet nasze nadzieje na przyszłość. Wspomnienia z przeszłości mogą nas przyciągnąć. Jednak skupienie się na nowych celach, które sprawią, że nasze życie będzie szczęśliwsze i bardziej znaczące, jest jednym z najpotężniejszych sposobów uzdrowienia. W tym odcinku porozmawiamy o tym, jakie kroki możesz podjąć, aby zadbać o swoją przyszłość i pozbyć się starych wspomnień. Przede wszystkim trzeba spojrzeć na chwile szczęścia, których doświadczyłeś w przeszłości, jedynie jako na okres, aby zbudować przyszłość całkowicie od nich niezależną. Zaakceptowanie realności tych chwil, ale uświadomienie sobie, że stały się one teraz dla ciebie ciężarem, jest ważnym krokiem. Żądaj sobie pytanie, czego nauczyłem się z tego doświadczenia?
Żądaj pytanie. W ten sposób, bez osądzania przeszłości, możesz zdać sobie sprawę, że to, co pamiętasz, to tylko nauczyciel. Kolejnym ważnym elementem skupiania się na przyszłości jest wyznaczanie nowych celów. Cele te mogą być rzeczami, których nie mogłeś zrobić lub odłożyć na później w swoim starym związku. Być może doda ci to energii do skupienia się na swoich pragnieniach, takich jak napisanie książki, którą zawsze chciałeś napisać, rozpoczęcie nowego hobby lub zrobienie nowego kroku w swojej karierze. Każdy cel jest źródłem motywacji do dalszego działania. Marzenie o tym, co możesz zrobić w przyszłości, zacznie zmniejszać ciężar nieszczęśliwej miłości, który na tobie ciąży. Dodatkowo dodanie nowych nawyków do codziennej rutyny to także inwestycja na przyszłość. Małe zmiany, takie jak poranna medytacja, pójście na spacer lub zdrowa dieta, mogą pomóc ci poczuć się lepiej. Dzięki nowym nawykom masz możliwość skierowania swojej energii w stronę teraźniejszości i przyszłości, a nie przeszłości. Z biegiem czasu ta nowa rutyna zmniejszy wpływ starych wspomnień i wzmocni cię. Kiedy się udoskonalisz, zdasz sobie sprawę, że przeszłość jest już za tobą i że musisz zrobić miejsce na nowe historie w swojej przyszłości. Twoje własne cele i marzenia, a nie wspomnienia z przeszłości, będą teraz kierować twoim życiem. W tym rozdziale znajdziesz mnóstwo wskazówek, jak uwolnić swój umysł i skupić się na tym, co sprawi, że będziesz szczęśliwy w przyszłości. Rozdział pięć. S T W zamknięte R Z siebie emocjonalnie. Odrodzenie ze stoickiej perspektywy. Nawet w najtrudniejszych momentach życia podstawą filozofii stoickiej jest rozpoznawanie i rozwijanie własnej mocy. W tej części omówimy ze stoickiej perspektywy, w jaki sposób możesz odtworzyć siebie emocjonalnie, aby zatrzeć ślady nieszczęśliwej miłości. Stoicyzm może być wyjątkowym przewodnikiem, szczególnie w radzeniu sobie z rozczarowaniami i bólem emocjonalnym. Odbudowa siebie z tej perspektywy to potężny krok w kierunku zerwania łańcuchów starych emocji. Podejście stoickie uczy, aby nie skupiać się na wydarzeniach, na które nie masz wpływu, ale na swoich reakcjach na te zdarzenia. Być może nie będziesz w stanie całkowicie wyeliminować bólu, który odczuwasz po zakończeniu związku, ale możesz zmienić sposób, w jaki postrzegasz ból. W tym momencie, czego ten związek nauczył mnie o mnie? Pytanie wysuwa się na pierwszy plan. Odpowiedź na to pytanie zawiera informacje, które uczynią cię dojrzalszą i silniejszą osobą. Inną stoicką zasadą jest umiejętność kontrolowania swojego wewnętrznego świata, a nie wydarzeń zewnętrznych.
Pomoże ci to zrozumieć, w jaki sposób wszystko, czego doświadczasz, kształtuje się w twoim umyśle. Uświadomienie sobie, że twój własny umysł powoduje emocjonalne zamieszanie towarzyszące nieszczęśliwej miłości, może być wyzwalające. Zamiast ignorować ból, który odczuwasz, możesz go objęć i zamienić w źródło siły. Żądaj sobie pytanie, czy pozwolę, aby te uczucia pozostały w moim życiu? I zdaj sobie sprawę, że masz kontrolę. W stoickim życiu odrodzenie oznacza całkowite pozbycie się starych przywiązań emocjonalnych i zbudowanie silnej miłości do siebie. Ustalenie dla siebie nowych wartości, nadanie nowego znaczenia swojemu życiu i podążanie naprzód z tymi wartościami wzmocni twoją duszę. Ten proces to podróż do samopoznania, która uczyni cię silniejszym i bardziej odpornym. Wreszcie, w procesie odkrywania siebie na nowo, powinieneś skupić się najbardziej na chwili obecnej. Stoicyzm uczy nas, aby być świadomym chwili obecnej, nie myśląc o przeszłości ani przyszłości. Odkryj swój potencjał i poczuj się na nowo, pozbywając się duchów przeszłości. Nadszedł czas, aby ból, który sprowadziła na ciebie nieszczęśliwa miłość, ustąpił miejsca wolnemu umysłowi. Rozdział sześć. Otwórz się na więcej. Przyjmij prawdziwą miłość i szczęście. Nawet jeśli nieszczęśliwa miłość, której doświadczyłeś w przeszłości, wyczerpała cię, nie oznacza to, że powinieneś zamknąć drzwi przed nowym, lepszym związkiem. W tym odcinku dowiemy się, jak przygotować się na przyjęcie prawdziwej miłości i odnalezienie wewnętrznego szczęścia. Po wyciągnięciu wniosków z przeszłych bólów nadszedł czas, aby wykorzystać nowe możliwości, które wniosą szczęście do twojego życia. Przede wszystkim upewnij się, że całkowicie się wyleczyłeś. Kiedy związek się kończy, na sercu mogą pozostać blizny. Ważne jest, aby dokonać wewnętrznego oczyszczenia, aby zastąpić te ślady zdrową miłością. Oznacza to zaakceptowanie złamanych serc pozostałych po poprzednim związku, przekształcenie ich i otwarcie nowego rozdziału. W ten sposób możesz mieć pewność, że przeszłe obciążenia nie będą przeszkadzać ci w przyszłych związkach. Co więcej, nie tylko romantyczne relacje, ale także głębokie przyjaźnie i więzi społeczne mogą dodać szczęścia do twojego życia. Spędzanie czasu z bliskimi, realizowanie swoich zainteresowań, uczenie się i odkrywanie nowych rzeczy może sprawić, że poczujesz się szczęśliwy i usatysfakcjonowany. Podczas tego procesu przypomnij sobie, że życie to nie tylko okazja, aby się w kimś zakochać, ale także odkryć siebie i żyć pełnią życia.
Kiedy otwierasz się na więcej i wkraczasz w nowy związek, ważne jest, abyś poznał siebie i zaufał sobie, aby ustanowić pełną miłości, zdrową więź. Teraz możesz stworzyć własne szczęście, nie polegając wyłącznie na związku i być gotowym do dzielenia się tym szczęściem. Bądź otwarty na nowych ludzi, którzy pojawią się w twoim życiu i pozostawią za sobą mroczne cienie przeszłości. Pamiętaj, że najcenniejszą drogą do osiągnięcia prawdziwego szczęścia jest najpierw pokochanie i zaakceptowanie siebie. Chciałbyś odkryć najskrytsze pragnienia kobiet. W naszym artykule zatytułowanym Pięć sekretnych pragnień seksualnych kobiet szczegółowo omówiliśmy nieznane namiętności kobiet oraz to, jak można je rozumieć i zmieniać w związkach. Dzięki tym wyjątkowym informacjom możesz głębiej zaimponować drugiej osobie. Przeczytaj teraz i poznaj te sekrety. Rozdział siedem. Odkryj swoją wewnętrzną moc i podnieś ją. Wreszcie, po nieszczęśliwym romansie, nadszedł czas, aby odkryć w sobie potencjał, dzięki któremu staniesz się silniejszy. W tej części sprawdzimy, co możesz zrobić, aby uświadomić sobie swoją wewnętrzną moc i wynieść ją na szczyt. Zwiększając twoją siłę do radzenia sobie z trudnościami, wspólnie podejmiemy kroki, aby stać się bardziej zrównoważoną jednostką, bardziej odporną na życie. Wewnętrzna siła zaczyna się przede wszystkim od zaakceptowania własnych wartości i poznania siebie. Przeanalizuj, co było dla ciebie ważne w twoim poprzednim związku i jakie wartości chroniłeś, a jakie ignorowałeś. Ta analiza pomoże ci lepiej poznać swój charakter i wyznaczyć zdrowsze granice w przyszłości. Teraz wiesz lepiej, gdzie umieścić siebie w związkach. To czyni cię silniejszym. Innym sposobem na wzmocnienie emocjonalne jest dbanie o zdrowie psychiczne i fizyczne. Regularnie medytując, możesz uspokoić swój umysł. Możesz wzmocnić swoje ciało, uprawiając sport. Rozwijanie zdrowych nawyków jest ważne dla ustalenia wewnętrznej równowagi. Te nawyki sprawią, że staniesz się silniejszą osobą, nie tylko fizycznie, ale także emocjonalnie. Ponadto rozwijanie pozytywnego nastawienia jest ważną częścią zwiększania wewnętrznej siły. Przypomnij sobie, że każde wyzwanie ma swoją pouczającą stronę i spróbuj spojrzeć na sprawy z szerszej perspektywy. Akceptowanie wzlotów i upadków życia oraz zdecydowane chodzenie własną ścieżką pomimo negatywów sprawi, że będziesz silniejszą i bardziej odporną osobą. W rezultacie proces wewnętrznego wzmacniania, który następuje po nieszczęśliwej miłości, jest w rzeczywistości procesem przygotowującym na inne trudności, które napotkasz w życiu. Wyznaczyłeś teraz jaśniejsze cele w swoim życiu i postawiłeś się na solidniejszym gruncie. Rozdział osiem. Świętuj swoje odrodzenie. Spójrz na życie z zupełnie nowej perspektywy.
Ta podróż, podczas której stajesz się silniejsza, dojrzała i lepiej poznajesz siebie po nieszczęśliwym romansie, jest tak naprawdę procesem odrodzenia się w życiu. W ostatniej części omówimy spojrzenie na swoje życie z nowej perspektywy i uczynienie tego procesu świętem. Wszystkie trudności, których doświadczyłeś, były odskocznią do stworzenia silnej jednostki, którą jesteś teraz. Nadszedł czas, aby uczcić swoje odrodzenie. Najpierw przyjrzyj się temu, co udało ci się osiągnąć podczas tej podróży. Odkryłeś własną wewnętrzną siłę, wyciągnąłeś wnioski z bólu przeszłości i skierowałeś swoją energię w zdrowsze miejsca. Masz teraz kontrolę nad swoim życiem. Jest to symbol pewności, jaką masz w sobie i swojej przyszłości, pozostawiając przeszłość za sobą. Patrzenie z nowej perspektywy oznacza, że nie możesz już pozwolić, aby drobne problemy cię męczyły i bardziej doceniasz piękno życia. Z każdym nowym dniem skupiaj się na drobnych szczegółach, które sprawią, że poczujesz się lepiej. Może to być uśmiech, krótka rozmowa z przyjacielem lub spokojna chwila spędzona w samotności. Ciesz się tym nowym ja, w którym pozbędziesz się cieni przeszłości, aby objęć życie we wszystkich jego aspektach. Wyrób sobie nawyk celebrowania tego procesu, ponieważ każda chwila, w której wspierasz siebie i stajesz się silniejszy, jest sama w sobie powodem do świętowania. Możesz teraz spojrzeć na swoje życie z nadzieją i zrobić krok w kierunku szczęśliwszej i bardziej zrównoważonej przyszłości na ścieżce odbudowy siebie. W tym filmie omawialiśmy sposoby przezwyciężenia bólu nieszczęśliwej miłości w świetle filozofii stoickiej. Mam nadzieję, że ta podróż pomogła Ci zyskać silniejszą i spokojniejszą perspektywę na siebie. Pamiętaj, że ból, jaki przynosi miłość, jest tymczasowy. Twoja wewnętrzna siła jest trwała. Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Uważajcie! Do zobaczenia w następnym filmie.